Witaj w czwartym odcinku naszego szkolenia. Do tej pory, cóż, zbudowaliśmy obrazy kontenerów, czyli mówiąc prościej, spakowaliśmy naszą aplikację do takiego pudełka, które jest gotowe do wysyłki.
Mhm.
Ale samo pudełko na półce w magazynie to trochę za mało, prawda?
Zdecydowanie.
Nadszedł czas na ten kluczowy krok. Jak sprawić, żeby ta aplikacja nie tylko, wiesz, zaczęła działać, ale też żeby żyła, rozwijała się i była aktualizowana w sposób bezpieczny i, co ważne, automatyczny.
To jest absolutne serce całego systemu.
Dziś spróbujemy odpowiedzieć na takie, myślę, fundamentalne pytanie. Jak w praktyce powiedzieć platformie, co ma uruchomić i jak ma tym zarządzać?
Dokładnie.
Skupimy się na porównaniu dwóch głównych podejść. Z jednej strony mamy nowoczesny standard ze świata Kubernetesa, czyli obiekt deployment.
Tak.
A z drugiej jego starszego, specyficznego dla OpenShift, ale historycznie chyba bardzo ważnego kuzyna, czyli DeploymentConfig. Dobrze, zacznijmy od podstaw. Mamy gotowy obraz aplikacji. On już jest w naszym rejestrze. I co dalej?
No właśnie.
Jak zamienić ten, no, statyczny obraz w działającą usługę? Słyszałam o dwóch głównych instrukcjach dla klastra: Deployment i DeploymentConfig. Czym one się tak naprawdę różnią, tak na ludzki rozum?
Instrukcja to jest idealne słowo. Wiesz, oba te obiekty to jest właśnie rodzaj takiego zlecenia, które dajemy platformie.
Aha.
W najprostszej formie mówimy: chcę, żeby trzy kopie mojej aplikacji zawsze działały. I tyle. Niezależnie od wszystkiego pilnuj tej liczby.
Czyli to jest deklaracja celu.
Dokładnie, to jest deklaracja, jeśli jeden z kontenerów y, ulegnie awarii, albo nawet cała maszyna wirtualna, na której działał, po prostu zniknie.
Co się zdarza?
Oczywiście, zadaniem platformy jest natychmiastowe wykrycie tego braku i uruchomienie nowej kopii, żeby stan znowu zgadzał się z naszym zleceniem.
Często w kontekście Kubernetesa słyszy się o podejściu deklaratywnym. I szczerze mówiąc, zawsze brzmiało to dla mnie trochę mm, abstrakcyjnie.
Mhm, akademicko.
Tak. Jakbyś wytłumaczył to komuś przy kawie, bez sięgania po definicję?
Jasne, to jest kluczowa koncepcja. Wyobraź sobie, że chcesz dostać się do centrum miasta.
Okej.
Deployment i cała filozofia Kubernetesa to jest właśnie podejście deklaratywne. Wsiadasz do w pełni autonomicznej taksówki i mówisz tylko: cel, dworzec centralny.
I tyle.
I tyle. Nie interesuje cię, czy pojedzie przez most, tunelem, czy ominie korki, ufasz, że system sam wybierze najlepszą trasę i dowiezie cię do celu.
Rozumiem.
W naszym świecie mówimy Kubernetesowi: mój cel to trzy działające kopie aplikacji w wersji dwa zero. Zrób to.
A DeploymentConfig?
A DeploymentConfig? On reprezentuje starsze, imperatywne podejście. To bardziej jak korzystanie ze starej nawigacji, której musisz podać dokładne wskazówki.
Czyli krok po kroku.
Tak, najpierw skręć w lewo w Aleje Jerozolimskie, jedź prosto przez dwa kilometry, a na końcu zatrzymaj się przed tym czerwonym budynkiem.
Tutaj krok po kroku instruujemy platformę, jak ma przeprowadzić aktualizację.
Czyli na przykład stwórz nową kopię, poczekaj, sprawdź, czy działa, i dopiero potem usuń starą.
Dokładnie tak. To przypomina bardziej skrypt, taką sekwencję poleceń.
To ciekawe, ale skoro to podejście deklaratywne jest tak elastyczne i nowoczesne, to skąd w ogóle wziął się DeploymentConfig? Po co OpenShift tworzył własne rozwiązanie?
To jest świetne pytanie, które sięga do historii. Wiesz, trzeba pamiętać, że DeploymentConfig powstał w czasach, gdy Kubernetes był jeszcze bardzo, bardzo młody. I szczerze mówiąc, dość prosty.
Okej.
Brakowało mu wielu dojrzałych mechanizmów do automatyzacji, które dziś uważamy za standard.
Aha.
A zespół Red Hata, tworząc OpenShift, chciał dać deweloperom kompletne narzędzie, takie out of the box.
Wszystko w jednym.
Właśnie. Wbudowali więc w platformę zaawansowane funkcje, takie jak na przykład automatyczne uruchamianie wdrożeń po zmianie obrazu bezpośrednio w DeploymentConfig. To był taki zintegrowany DevOps in a box na tamte czasy. I to było rewolucyjne.
Rozumiem. Czyli to była odpowiedź na potrzeby rynku w tamtym momencie. A wspomniałeś o mechanizmach, które pilnują liczby kopii. Jakieś silniki w tle. Przewijają mi się nazwy Replica Set i Replication Controller.
Dokładnie. Można je sobie wyobrazić jako takich niestrudzonych strażników.
Strażników. Dobre.
Ich jedynym zadaniem jest nieustanne chodzenie po klastrze i liczenie, czy liczba działających podów zgadza się z tym, co zadeklarowaliśmy.
Mhm.
Jeśli zadeklarowaliśmy trzy, a strażnik widzi dwie, natychmiast podnosi alarm i tworzy brakującą kopię. Replica set to ten nowocześniejszy, bardziej elastyczny strażnik, który pracuje dla deployment.
A Replication Controller?
To jego starszy, nieco prostszy odpowiednik, historycznie powiązany właśnie z DeploymentConfig.
Okej, czyli strażnik pilnuje liczby. Ale samo pilnowanie to jedno. A co się dzieje, gdy chcemy je wszystkie wymienić na nową wersję? Mówiłeś, że DeploymentConfig podchodzi do tego jak do skryptu. Jak to dokładnie wygląda?
I tu dochodzimy do kolejnej różnicy. Aby wykonać ten skrypt aktualizacji, DeploymentConfig powołuje do życia takiego tymczasowego kierownika budowy.
Kierownika budowy?
Tak, czyli specjalny, krótko żyjący pod, którego jedynym zadaniem jest nadzorowanie procesu krok po kroku, zgodnie z naszą instrukcją. Gdy aktualizacja się zakończy, ten kierownik budowy po prostu znika.
A w przypadku deployment?
W przypadku nowoczesnego deployment cała ta logika jest już wbudowana w główny mózg Kubernetesa, w jego kontrolery. Nie ma potrzeby tworzenia dodatkowego, tymczasowego aktora.
W takim razie, jaka jest ostateczna rekomendacja? Jeśli ktoś dziś zaczyna nowy projekt na OpenShift, to w którą stronę powinien patrzeć?
Rekomendacja strategiczna jest y, dość jasna. Deployment to uniwersalny, globalny standard w całym ekosystemie Kubernetesa.
Czyli to jest przyszłość.
Tak, należy go używać we wszystkich nowych projektach. Ale DeploymentConfig wciąż jest ważny. Po pierwsze, można go spotkać w wielu istniejących projektach, a po drugie, jego największa siła, czyli wbudowane triggery, doskonale pokazuje, do jakiego poziomu automatyzacji dążymy.
Czekaj, czyli sugerujesz, że DeploymentConfig miał wbudowany mechanizm, który sam z siebie nasłuchiwał na zmiany w repozytorium obrazów i automatycznie wdrażał nową wersję?
Dokładnie.
To brzmi jak coś, czego wszyscy by chcieli. Dlaczego więc standardem stał się deployment, który natywnie tego nie ma?
Bo to jest właśnie ten automatyczny spust, o którym wspomniałem. DeploymentConfig potrafi obserwować inne zasoby w klastrze i reagować na zmiany.
Mhm.
W poprzednim odcinku mówiliśmy o Image Stream jako o etykiecie na półce w naszym magazynie obrazów, pamiętasz?
Tak, pamiętam.
DeploymentConfig miał wbudowany wyzwalacz, który działał jak taki czujnik laserowy skierowany na tę etykietę.
Okej.
Gdy tylko proces C I C D zbudował nową wersję aplikacji i podmienił obraz na półce, aktualizując tym samym etykietę, czujnik natychmiast to wykrywał.
I co się działo?
To uruchamiało spust, czyli automatycznie rozpoczynało proces wdrożenia nowej wersji. To była w pełni zautomatyzowana ścieżka od kodu do produkcji wbudowana w platformę.
To brzmi fantastycznie. Czy to oznacza, że używając nowoczesnego deployment tracimy tę, no, magiczną możliwość automatyzacji?
Absolutnie nie. Po prostu filozofia się zmieniła.
Aha.
Zamiast wbudowywać tę logikę w jeden konkretny obiekt, dzisiejszy świat chmurowy stawia na bardziej modułowe podejście, zgodne z filozofią GitOps.
Czyli?
Ten sam cel osiągamy za pomocą zewnętrznych, wyspecjalizowanych narzędzi, na przykład Argo C D. Takie narzędzie obserwuje zmiany w repozytorium Git, gdzie trzymamy nasze manifesty, albo w rejestrze obrazów, i to ono jest odpowiedzialne za aktualizację obiektu deployment.
Czyli efekt końcowy jest ten sam?
Tak, ale odpowiedzialność jest przeniesiona do zewnętrznego operatora.
Okej, czyli niezależnie od tego, czy odpali to wbudowany trigger, czy zewnętrzne narzędzie. E, Coś w końcu inicjuje aktualizację. Ale jak ona dokładnie przebiega, żeby nie położyć całej aplikacji? Porozmawiajmy o tych strategiach. Myślę, że ta analogia z kolejką górską może być pomocna.
O, to świetny sposób, żeby to sobie wyobrazić. Każda strategia to po prostu inny sposób na wymianę wagoników w naszej kolejce.
Dobrze.
Zacznijmy od domyślnej i najpopularniejszej – rolling. Wyobraź sobie, że kolejka górska cały czas powoli jedzie, a pasażerowie wsiadają i wysiadają.
Mhm, działa normalnie.
My, jako obsługa, podjeżdżamy z nowymi, lśniącymi wagonikami i wymieniamy je, Jeden po drugim, w trakcie jazdy.
W trakcie jazdy.
Tak, stary wagonik jest odpinany, a na jego miejsce wpinany jest nowy. Z perspektywy pasażerów atrakcja działa cały czas. Może na chwilę zmniejsza się przepustowość, ale nie ma żadnego przestoju. To idealna strategia dla większości aplikacji webowych.
A co w sytuacji, gdy nie możemy sobie pozwolić na to, żeby stara i nowa wersja działały jednocześnie? Mam na myśli na przykład jakąś dużą zmianę w bazie danych.
No właśnie, to jest scenariusz dla strategii Recreate.
Okej.
Wracając do naszej analogii. Ogłaszamy przez megafon. Proszę opuścić kolejkę. Przerwa techniczna.
Czyli zatrzymujemy wszystko
Zatrzymujemy cały mechanizm. Wszyscy pasażerowie muszą wyjść. I wymieniamy wszystkie stare wagoniki na nowe za jednym zamachem.
i dopiero wtedy ruszamy.
Tak, dokładnie. Dopiero gdy operacja jest skończona, ponownie uruchamiamy kolejkę. Mamy więc krótki, ale zauważalny przestój. Używa się tego rzadko, ale czasem jest to konieczne.
Zdarzyło ci się to widzieć w praktyce?
Pamiętam projekt, w którym zespół przez pomyłkę ustawił tę strategię dla głównej strony logowania. Przez pięć minut nikt w całej firmie nie mógł się zalogować.
Ouch, to była szybka i bolesna lekcja.
Bardzo. Szybka lekcja o tym, kiedy nie używać tej strategii.
Dobrze, to pozostaje nam ostatnia. Blue-Green. Brzmi najbardziej zaawansowanie.
Bo tak jest. To najbardziej elegancka i najbezpieczniejsza metoda. Wyobraź sobie, że obok naszej działającej kolejki, nazwijmy ją wersją Blue, budujemy na osobnym torze drugą, identyczną, ale już z nowymi wagonikami.
Mhm.
To jest nasza wersja Green.
Czyli mamy dwie działające jednocześnie.
Przez chwilę tak. Ta nowa kolejka jest uruchomiona. Możemy nawet wpuścić do niej testerów, żeby sprawdzili, czy wszystko działa idealnie. Gdy jesteśmy pewni, podchodzimy do zwrotnicy przy wejściu i jednym ruchem przestawiamy ją tak, aby wszyscy nowi pasażerowie byli kierowani na tor Green.
A co ze starą wersją?
Stara kolejka Blue jeszcze przez chwilę stoi w gotowości, na wszelki wypadek.
To brzmi niemal idealnie, ale e, czuję, że jest tu ukryty koszt. Utrzymywanie dwóch w pełni działających wersji aplikacji, nawet przez chwilę, oznacza podwójne zużycie zasobów, procesora, pamięci.
Zadałaś kluczowe pytanie o kompromis. To jest sedno sprawy.
Czy to nie jest przerost formy nad treścią dla większości aplikacji?
Tak. Strategia Blue-Green jest kosztowna. Potrzebujemy podwójnych zasobów, ale w zamian dostajemy coś bezcennego. Niemal zerowe ryzyko i możliwość natychmiastowego wycofania zmian.
Czyli jeśli coś pójdzie nie tak?
Jeśli okaże się, że w nowej wersji Green coś jest nie tak, po prostu przestawiamy zwrotnicę z powrotem na Blue.
Cały ruch w mgnienia oka wraca do starej, sprawdzonej wersji, a my mamy czas, żeby na spokojnie zbadać problem.
Okej, to jest strategia dla systemów krytycznych.
Dokładnie. Tam, gdzie nawet chwila niedostępności lub błędu jest niedopuszczalna.
Podsumowując, wygląda na to, że mamy do dyspozycji niesamowicie potężny zestaw narzędzi. Nie tylko do samego uruchamiania aplikacji, ale przede wszystkim do zarządzania ich ewolucją w sposób kontrolowany i bezpieczny.
Właśnie. Kluczowy wniosek jest taki, że powinniśmy przestać myśleć o aktualizacjach jako o ręcznych, ryzykownych operacjach robionych w nocy z duszą na ramieniu.
Zdecydowanie.
Nowoczesne platformy pozwalają traktować je jako w pełni zautomatyzowane, powtarzalne i bezpieczne procesy. A wzorce takie jak Rolling czy Blue-Green to fundamentalna wiedza, która obowiązuje w całym świecie chmurowym.
Mamy więc naszą aplikację wdrożoną i potrafimy ją automatycznie aktualizować. Ale na razie jest ona jakby zamknięta w szklanej kuli wewnątrz klastra, niewidoczna dla świata.
Tak.
Jak połączyć ją z innymi usługami, na przykład z bazą danych? I co najważniejsze, jak udostępnić ją użytkownikom końcowym? Tym właśnie zajmiemy się następnym razem, zagłębiając się w temat sieci, usług i mechanizmu Route.
To będzie bardzo ciekawy temat.
A na koniec zostawię wszystkich z pewną myślą. Te wszystkie piękne strategie, o których mówiłyśmy, zakładają jedną rzecz, że nowa wersja aplikacji jest sprawna.
Mhm.
Ale co w sytuacji, gdy aplikacja co prawda uruchamia się bez błędu, ale w środku jest zepsuta? Na przykład nie potrafi połączyć się z bazą danych.
To jest bardzo dobre pytanie.
Jak system ma się zorientować, że wdrożył bubla i powinien automatycznie wycofać zmiany, zanim zauważą to pierwsi użytkownicy? To jest wskazówka dotycząca tak zwanych sond kondycji, które są absolutnie niezbędnym elementem, aby te wszystkie mechanizmy były naprawdę niezawodne. Ale o tym opowiemy w przyszłości.